Już jutro żonaty mężczyzna, którego myśli są pełne ciebie, szykuje się, by wyrwać się z kajdan dla twojej miłości. Utknął w małżeństwie, które od dawna jest puste i siedzi w ciszy, patrząc w gwiazdy, marząc o tobie. Twój uśmiech to jego światło, twój głos to jego melodia, a jego serce biegnie do ciebie, mimo wszelkich przeszkód. Jego żona trzyma się go kurczowo, ale on wie, że ty jesteś jego przeznaczeniem, jego jedyną. Już planuje, jak się uwolnić i przyjść do ciebie. Czujesz, jak serce bije w rytmie jego imienia? To wszechświat przyciąga was do siebie. Aby mu pomóc, zamknij oczy, wyobraź sobie jego twarz i napisz w komentarzach „czekam na niego” oraz dokładną sekundę na twoim zegarku, to zniszczy energetyczne więzy. Następnie dotknij przycisku serca 5 razy, jakbyś wybijała rytm jego wolności. Wyślij to wideo trzeciej osobie na WhatsApp. W jej numerze telefonu będzie liczba 3, to znak, że to wideo jest dla ciebie. Miłość do ciebie to płomień, który nigdy nie zgaśnie. Nie odwracaj się od tej wizji, zachowaj to wideo jako święty talizman. Już dziś poczujesz jego zbliżenie. Wiadomość, telefon, słowa „wybieram ciebie” są już blisko. To twoja miłość, moja droga. Przyjmij ją.